Witam wszystkich moich polskich widzów. Tak, to dzisiaj mnie tu nie będzie. Będzie tylko taki cichy mój głos. I widać, jak tam pracują te paski. Wiecie co? Chciałbym, aby to wideo było takim, wiecie, pełnym jakiegoś światła. Ale chyba, że nie mam tego światła teraz. Przede wszystkim w sobie. Jak ktoś mnie zapyta, minęło już prawie. 3, czy może nawet 4 lata Jak zapisywałeś to wideo w ostatni raz Dlaczego Przez cały ten czas Nie nagrywałeś nic I nie będzie to łatwe takie pytanie Przede wszystkim Z tych Parę lat, trzy lata, trzy roki Przybywam już w innym kraju Ale nie chciałbym o tym dzisiaj rozmawiać Dzisiaj to chciałbym trochę porelaksować z wami i bo jest mi, wiecie co, bardzo przyjemnie, bardzo, bardzo przyjemnie, że przez cały ten czas otrzymywałem komentarze od Was. Było tak, tak miło. Było mi bardzo, bardzo przyjemnie. O, chociaż nie były to. Łatwe lata. A, dużo do wszystkiego było. Jak zaczęłam zapisywać, to czułam, że jestem były blisko, blisko do łez. Po prostu płakać się. mi się. I obecnie to nawet nie wiem z jakiego powodu. Jakby ktoś mnie zapytał Co jest nie tak, to nawet bym nie wiedział co odpowiedzieć. Tak. Och, mogą tu być hałasy. Bo trzymam mikrofon w rękach. Tu u nas jest jeszcze jeden mikrofon. Zobaczcie, jak to z jednej strony. Dźwięk jest z mikrofonu, w którym rozmawiam, i z tego też. I tak samo z tamtej strony. Dźwięk. Obecnie to jestem w takim mieszkaniu, które jest w ogóle nieprzygotowane na to wszystko na nagrywanie wideo, na nagrywanie dźwięku. Prawie przez dwa lata to w ogóle nie miałem takiego telefonu fajnego do nagrywania. Teraz to mam. Taki używany Samsung S10. Całkiem nieźle nagrywa wideo i wreszcie reszt Przyjechał do mnie mój sprzęt. Bo przez 3 lata nie miałem do tego sprzętu dostępu. I jak teraz używam ten mikrofon. Ten samy, co było tyle lat temu. To jest mi z jednej strony bardzo przyjemnie, a z drugiej czuwam taki smutek. Dużo jest smutku ostatnim czasem, bo jak jesteś w obcej krainie. To zaczynasz odczuwać taką nostalgię po swoim kraju, po swoim domu. I wiecie co? Musiało już to przejść. To tyle to lat, ale wciąż jest tak, czemuś to wciąż jest, jest to znowu taki powód do smutku. No, i jak powiedziałem przedtem, dużo tu wszystkich hałasów jest. Wszelkich takich lodówka brzmi sobie ogrzewać, ogrzewać brzmi tak samo Za oknem, bo. Zaczęła się tu już zima jestem tak powiem w ciepłym kraju i zimą tu jest wszystko co jest poniżej chyba że 15 stopni jeszcze raz chciałbym powiedzieć że bardzo, bardzo dziękuję wszystkim Dopisał do mnie takie podtrzymujące komentarze. Może myślicie, że nie ma to znaczenia, ale to miało bardzo wielkie znaczenie dla mnie. I ten kanał jeszcze istnieje, dopóki istnieje niej żyje ja. Bo już te wideo są zapisane. Nowych jeszcze nie było. Ale te stare wciąż otrzymują przeglądy. Ktoś tak po prostu patrzy na mnie. Chociaż ja nic na kamery nie mówiłem przez parę lat. Ale wciąż ktoś mnie ogląda. Jest to coś bardzo dziwnego, i tymczasem takiego przyjemnego. Powiemy tak, że jest to rodzaj takiego wideo testowego. Może tak po prostu sobie przetestujemy, czy jest tam jeszcze ktoś. Ktoś. To ogląda mnie. No, i zobaczymy. Po aktywności, po komentarzach, jak dużo to jest ludzi, którzy wciąż chcieliby oglądać to. Chciałbym zapisać jakiś inny format coś nowego naśpierałem. naśpierałam a mam tu wszystkiego do zapisywania teraz i jakby tak nie ma problemu oprócz tych dźwięków, hałasów których jest bardzo dużo zwłaszcza dnia, dniem przepraszam no i oczywiście praktyki polskiego Znów prawie nie miałem Ale teraz to Mam kolego, kolegę Który przeprowadził się do Polski Parę lat temu I czasem Piszę do niego po polsku On do mnie pisze też po polsku Ale Piszę co przedtem pisałem po polsku prawie nigdy. I jak ty tak trochę sobie rozmawiasz po polsku, to myślę, że coś tam wiesz z tego polskiego, a prawie nie umiesz pisać po polsku, bo dużo jest tych eł, ukryskowanych się wszelkich dźwięków tak nazywanych dywtongowych i nie jest to łatwizną więc to dużo czasu zabiera jak piszesz po polsku, a przedtem nie pisałeś lepiej to chyba rozmawiać Jest to teraz takie wideo cichym głosem bo mam wrażenie że szept w takich okolicznościach będzie nie najlepszy no i z tego powodu że dużo dużo hałasów jak powiedziałem przed jeszcze raz wielkie dzięki obejmuję wszystkich Jak tu ktoś jeszcze jest to witam w komentarzach i czy co? To chyba jakieś takie wideo low fi Takie wideo ze sprzętem technicznym. Więc dzięki. I.